W poniedziałek Narodowy Bank Polski podał najnowsze dane dotyczące inflacji bazowej. Inflacja po wyłączeniu cen żywności, energii i paliw wzrosła w ujęciu miesięcznym o 0,9%, w ujęciu rocznym, czyli kwiecień wobec kwietnia 2019 roku o 3,6%. I tym samym ten poziom inflacji rocznej utrzymał się na poziomie takim samym jak w marcu, poziomie wysokim, bo inflacja bazowa przekraczająca 3% to jest inflacja, która w Polsce wiele lat nie była widziana. Inflacja bazowa utrzymała się na takim samym poziomie jak w marcu, mimo tego, że inflacja ta ogólna obniżyła nam się w kwietniu do 3,4% w ujęciu rocznym z 4,6% w marcu. A więc to nam mówi tyle, że ten spadek inflacji ogólnej, który miał miejsce właśnie w kwietniu, spowodowany był innymi przyczynami niż te podstawowe ceny. I tutaj główne zasługi można przypisać właśnie cenom paliw. Te ceny rzeczywiście bardzo mocno w kwietniu spadły, ponad 12% w ujęciu miesięcznym. Można wręcz mówić, że to jest rekordowy spadek. Tak dużych spadków w ujęciu miesięcznym raczej żeśmy w historii nie notowali. I to oczywiście miało bardzo duży związek z tym, co się działo na rynku ropy naftowej na świecie, a tam mieliśmy wręcz załamanie cen tego surowca. To tak jak powiedziałam, w takiej sytuacji, gdzie mamy recesję i mamy jednocześnie inflację, to sytuacja też dosyć niespotykana, bym powiedziała. Ta inflacja oczywiście hamuje nam powoli, ale powyżej 3% to jest wciąż wysoki poziom inflacji. Oczekujemy, że w kolejnych miesiącach ta inflacja będzie nadal stopniowo się obniżać. Natomiast wydaje mi się, że przesadzone są takie oczekiwania, że będziemy mieli w Polsce deflację, bo niestety wiele grup towarów i usług przede wszystkim wciąż notuje dosyć wysokie wzrosty. W przypadku usług w ogóle inflacja w kwietniu wyniosła aż 6,5%, więc to jest bardzo wysoki poziom. W przypadku towarów ona znajdowała się na niższym poziomie. No niemniej jednak, mimo tego, że mamy recesję, mamy na pewno mniejszy popyt, to niestety chociażby odmrożenie dzisiaj zakładów fryzjerskich czy zakładów kosmetycznych już pokazuje, że te ceny w tychże zakładach bardzo mocno rosną w górę, nawet o 50% i to jest związane z wyższymi kosztami funkcjonowania tych zakładów. Oczywiście również wyższych kosztów, jakie te zakłady muszą ponieść w związku z zapewnieniem maseczek, rękawiczek, prawda, płynów dezynfekujących czy w ogóle dezynfekcji. I można się spodziewać, że w przypadku usług no właśnie te wszystkie koszty niestety będą przerzucane na klientów. Jeżeli chodzi o żywność, tutaj też niepewność jest ogromna, dlatego że mieliśmy od początku roku suszę hydrologiczną, mieliśmy falę przymrozków. W tej chwili mamy tak naprawdę zimny maj, a więc już sygnalizowane są wysokie wzrosty cen na przykład nowalijek, dużo wyższe niż miało to miejsce rok temu. Więc istnieje groźba, że ceny żywności no, też będą w tym roku wysokie. Oczywiście wszystko będzie jeszcze zależało od tego, jak ta sytuacja pogodowa, atmosferyczna będzie kształtowała się w kolejnych miesiącach. Ta inflacja nam wystrzeliła wręcz z początkiem roku, a tak wysoka inflacja niestety powoduje, że również cała ścieżka na kolejne miesiące jest na podwyższonym poziomie. I w tej chwili kryzys, który nadszedł, tak jak powiedziałam, on będzie to weryfikował, będzie tą inflację ściągał w dół, ale wydaje się, że rzeczywiście na tle Unii Europejskiej my pozostaniemy na relatywnie wysokim poziomie.